Tobie bądź chwała, Panie wszego świata, żeś nam doczekać dał nowego lata. Daj, byśmy się sami odnowili, grzech porzuciwszy, w niewinności żyli. Łaska Twa święta niechaj będzie z nami, bo nic dobrego nie uczynim sami. Mnóż w nas nadzieję, przyspórz prawej wiary, niech uważamy Twe prawdziwe dary. Użycz pokoju nam i świętej zgody, niech się nas boją pogańskie narody, a Ty nas nie chciej odstępować, Panie, i owszem, racz nam dopomagać na nie. Błogosław ziemi z Twej szczodrobliwości, niechaj nam dawa dostatek żywności. Uchowaj głodu i powietrza złego, daj wszystko dobre z miłosierdzia swego. Jan Kochanowski na Nowy Rok.